Fenix Systems jest wyłącznym przedstawicielem w Polsce renomowanych firm produkujących najnowsze rozwiązania w dziedzinie systemów pakowania i kontroli jakości produktów spożywczych. Firma Fenix Systems oferuje kompleksowe rozwiązania automatyzacji produkcji za pomocą robotów przemysłowych do paletyzacji i innych urządzeń automatyki. W ofercie firmy znajdują się zarówno kompletne linie produkcyjne, jak i pojedyncze urządzenia.
Oferta naszej firmy skierowana jest do tych zakładów, które wymagają i oczekują sprawdzonych rozwiązań, elastycznego podejścia do ich produktu.
Do każdego klienta Fenix Systems podchodzi indywidualnie, dopasowując ofertę do konkretnych potrzeb. W ofercie zawsze znajdują się urządzenia najwyższej jakości. Zapraszamy do współpracy z Fenix Systems.